Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was podsumuję finał West Ham United kontra Fiorentina. Powiem Wam szczerze, że te spotkania finałowe tych pucharów w ostatnim czasie rozczarowują. Ostatnio finał Sevilla-Roma rozczarował mnie. Ten finał West Ham kontra Fiorentina był zdecydowanie lepszy, ale także nie stał na wysokim poziomie. Jeżeli chodzi o początek tego spotkania, sytuacja wyglądała następująco, że to klub z Londynu na początku jakby dyktował warunki, później Fiorentina próbowała zdobyć bramkę, a już w drugiej połowie no, to spotkanie nie stało na wysokiej intensywności, było dużo agresywnej gry, ale za to końcówka, gol w ostatnich minutach na dwa do jednego angielskiego napastnika West Hamu, West Hamu jakby w pewien sposób wynagrodził, bym powiedział, to, te, to, to spotkanie. Właśnie za, za to kocham futbol, za takie bramki w ostatnich minutach. Jeżeli chodzi o drużynę, której kibicowałem, to kibicowałem West Hamowi z uwagi na Łukasza Fabiańskiego. To było piękne, że kolejny Polak w kolejnym roku zdobywa to trofeum, bo pamiętacie, że Zalewski zdobył rok temu, wygrał Ligę Konferencji razem z Romą, teraz Łukasz Fabiański. Co prawda Fabian jako rezerwowy zawodnik w żadnym spotkaniu nie zagrał, ale Moyes, trener Młotów, wychodzi z takiego założenia, mając dwóch takich fenomenalnych golkiperów, golkiperów jak Areola czy, czy także Fabiański, że po prostu Liga Premier League to królestwo byłego reprezentanta Polski, a Liga Konferencji to są rozgrywki Francuza. I to był piękny obrazek, gdy właśnie Łukasz Fabiański, gdy już mecz się zakończył, ruszył, wyściskał Areolę. To, i mimo tego, że nie zagrał w żadnym spotkaniu, to można powiedzieć, że jego fenomenalna dyspozycja w Premier League jakby sprawiła, że Francuz grał na wysokim poziomie. Zresztą właśnie reprezentant Polski po tym spotkaniu powiedział, że to jest największy jego sukces, jeżeli chodzi o te rozgrywki klubowe. No co prawda z reprezentacją nie osiągnął sukcesu, ale pod koniec kariery w wieku trzydziestu ośmiu lat zdobywa europejski puchar. Ogólnie dla Młotów to był niesamowity sezon, bo z jednej strony Uratowali się, utrzymali się w Premier League, no to w właśnie Lidze Konferencji wygrali zdecydowanie więcej spotkań niż w Premier League. Byli drużyną, która nie przegrała żadnego spotkania. Także warto tu podkreślić, że po czterdziestu trzech latach zdobywają wielkie, bym powiedział, wielkie trofeum. Pamiętacie, że w, między innymi w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku zdobywali Puchar Zdobywców Pucharów, a właśnie w siedemdziesiątym szóstym roku po raz ostatni wygrali rozgrywki, moi drodzy, między innymi Puchar, Puchar Anglii właśnie wy-, wygrywali w tysiąc osiemdziesiątym roku, czyli widzicie, czterdzieści trzy lata minęły od ostatniego trofeum i a Puchar Zdobywców, Puchar Zdobywców Pucharów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, więc, więc dla takich zespołów, które nieczęsto wygrywają, nieczęsto zdobywają, bym powiedział, te, no te puchary, to bo Chelsea, wiadomo, Manchester United, Liverpool, czy, czy w ostatnim czasie Manchester City, to są takie zespoły, które regularnie zdobywają puchary, wygrywają ligi, a w tym momencie, gdy w europejskich rozgrywkach wygrywa taka drużyna jak West Ham, to dla kibiców Młotów po czterdziestu trzech latach jest to wielkie osiągnięcie, tak jak zespół Jose Mourinho rok temu wygrywał i się cieszył. To było coś pięknego. Warto tu podkreślić, że Włosi mm, ostatnio cieszyli się, była wielka eu-, euforia na Półwyspie Apenińskim, bo zespoły włoskie potrafiły awansować do wielkiego finału. No ale Roma przegrała ten finał grając z Sewillą. Teraz właśnie Fiorentina Ventury przegrywa, znaczy nie Ventury, tylko Italiano, trenera Italiano przegrywa ten, ten finał. Ostatnia szansa, czy Inter Mediolan będzie w stanie pokonać Manchester City? Przekonamy się o tym w sobotę, ale mnie cieszy zwycięstwo West Hamu United, nie tylko z uwagi na to, że, w zes-, w, że barwy tego klubu reprezentuje Łukasz Fabiański, ale David Moyes, moi drodzy, ten sześćdziesięcioletni szkocki menadżer w ostatnim czasie pewnie przez wielu kibiców jest kojarzony jako taki trener, który miał zastąpić Alexa Fergusona, prowadząc Manchester United. Miał sprawić, że były zespół Cristiano Ronaldo będzie zwyciężał, będzie w lidze angielskiej odnosił sukcesy. Jednak ta misja temu szkockiemu trenerowi nie powiodła się, a Alex Ferguson widział u Moyesa pewnego rodzaju no, siebie w młodości, ale właśnie ten trener kiedyś prowadził Real Sociedad, także nie odnosił sukcesów i dla tego trenera, który w przeszłości wygrywał tarczę dobroczynną, było to takie jedyne trofeum pucharowe, które zdobył. Później była taka nieudana, bym powiedział, przygoda, gdy prowadził Real Sociedad, więc zwycięstwo z West Hamem, pokonanie Fiorentiny dla tego sześćdziesięcioletniego trenera to jest największy sukces, no bo wielu kibiców z mojego pokolenia pamięta tą wspaniałą pracę szkockiego menadżera, gdy prowadził Everton. Pamiętacie, gdy Wayne Rooney jako ten nastolatek, jako ten młody zawodnik zdobywał bramki, ten, ten trener wykonywał bardzo dobrą pracę, będąc właśnie szkoleniowcem Evertonu. Everton wtedy zachwycał, odbudował tą drużynę i między innymi właśnie ta super praca, właśnie ten, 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 ten warsztat, który prezentował, prowadząc ten, ten zespół, zaprocentował tym, że, dos-, że Alex Ferguson dostrzegł u niego um, pewnego rodzaju błysk umiejętności, widział u niego to, że ten trener może zostać jego następcą. Niestety jakby ta historia zupełnie um, inaczej się potoczyła i Moyes musiał się odbudowywać. Nie potrafił sobie poradzić z pracą w innych warunkach, no bo gdy prowadzisz Everton, to jest zupełnie inna praca niż jak prowadzisz tak wielki klub jak Czerwone Diabły. Biorąc pod uwagę to, że Moyes jest legendą Premier League, można tak to stwierdzić, jest pewnego rodzaju takim drogowskazem dla innych trenerów, że wielki sukces nawet można osiągnąć już mając sześćdziesiąt lat na karku. Kolejnym bohaterem tego finału dla mnie bez dwóch zdań jest Emerson, reprezentant Włoch. Dokonał, zdobył hat-tricka, czyli pamiętacie o tym, że wygrywał Ligę Mistrzów, także wygrywał Ligę Europy i teraz wygrał Ligę Konferencji. Jeszcze wcześniej zdobył Mistrzostwo Włoch. Stał się pierwszym trenerem, który wygrywał, te, pierwszym piłkarzem, który wygrywał te wszystkie puchary. Moi drodzy, szkoda tej Fiorentiny, że ta drużyna, która potrafiła wyeliminować Lecha Poznań, jednak nie zdobyła tego trofeum. No nie, i niestety Cabral, Jović, Amrabat, ci piłkarze zawiedli. Włoski golkiper Fiorentiny no, nie wygrał pucharu, no bo doskonale zdajecie sobie sprawę, że w ostatnich dwudziestu kilku latach no, włoscy bramkarze no, nie byli w stanie wygrywać tych europejskich pucharów, no bo zwykle gdy Milan wygrywał puchary, no to Dida stał na bramce, gdy Inter wygrywał, to Cezar stał na, na, na bramce. Jeżeli chodzi o Fiorentinę, dla tej drużyny ten sezon może być przegrany, no bo Fiorentina zajęła, jeżeli chodzi o Serie A, miejsce w środku tabeli, co powoduje, że nie zakwalifikowali się do europejskich puchara, pucharów, bo wygrana w Lidze Europy to była taka ostatnia szansa, żeby uratować ten sezon. Właśnie West Ham United, który wygrał Ligę Konferencji, dzięki temu zagra w przyszłym sezonie w Lidze Europy i to mnie cieszy, bo Łukasz Fabiański znów będzie mógł rozgrywać dużo spotkań. Przedłużył on ten swój kontrakt o rok i znów będziemy świadkami pasjonującej rywalizacji między nim a francuskim bramkarzem. A Fiorentina ma pewnego rodzaju jeszcze takie koło ratunkowe, no bo jeśli Juventus Turyn za te wszystkie przekręty zostanie zdyskwalifikowany, no to wtedy to jednak Fiorentina zagra w Lidze Europy. Tutaj spojrzę na moje notatki, czy wam o wszystkim opowiedziałem. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie ten finał. Czy wam podobało się to spotkanie? Jeżeli chodzi o kolejny taki aspekt, warto tu podkreślić, że ten finał się odbywał w Pradze, na stadionie Slavii Praga. Także dla naszych z, z, z zachodnich sąsiadów to też było ciekawe spotkanie, no bo w tym finale grało trzech reprezentantów Czech. Baranek, także do tego jeszcze Coufal i Soluszek. I związk z, z, w barwach West Hamu dwóch Czechów i w barwach Fiorentiny jeden. By, byli zawodnicy Slavii Praga. No i to z, właśnie zawod- koledzy Łukasza Fabiańskiego mogli się cieszyć, z, zdobywając y, właśnie puchar europejskich pucharów w swoim kraju, w swoim domu. To zawsze jest coś pięknego. Pamiętacie, jak Grzegorz Krychowiak zdobywał, wygrywał Ligę Europy z Sewillą na Stadionie Narodowym. To było coś pięknego. Później następnego dnia Adam Nawałka, popularnego Krychę, spotkał następnego dnia nie świętującego, nie pijącego ani grama alkoholu, tylko trenującego, pły, pływającego. No to, to był pewnego rodzaju profesjonalizm Krychowiaka. Tutaj jeszcze raz spojrzę na moje notatki, czy O wszystkim Wam opowiedziałem. Cieszy mnie to, że Łukasz Fabiański zdobył Puchar Ligi Konferencji. Oby właśnie ten trend no, zachował się, żeby w każdym kolejnym roku Polak podnosił ten puchar. To, to, to zawsze są piękne chwile, gdy Polak zdobywa Europej, podnosi właśnie puchar. Pamiętacie, jak Jerzy Dudek wygrywał z Liverpoolem Ligę Mistrzów, ten pamiętny finał w Stambule. Był wtedy postacią, bohaterem pierwszoplanowym, ale takie sukcesy zawodników, bramkarzy, którzy odgrywają drugoplanową rolę, także cieszą, tak jak kiedyś Tomasz Kuszczak, wygrywając razem z Cristiano Ronaldo Ligę Mistrzów, czy teraz jak Fabiański, jak w tej roli drugoplanowej z West Hamem. W zeszłym roku Zalewski w pierwszoplanowej roli wygrywał te rozgrywki. Oby tak zawsze było. No idealnie byłoby, gdyby polski zespół wygrał nawet te trzeciorzędne ro, ro, rozgrywki. Lech Poznań w tym sezonie zachwycił, pokazał, że przy odrobinie szczęścia, prezentując wysoką formę, mając szczęście w losowaniu, polski zespół jest w stanie dotrzeć do finału i przy odrobinie szczęścia, dobrych umiejętności wygrać to trofeum. Mam nadzieję, że może kiedyś dożyjemy takiego czasu, kiedy nie tylko jeden Polak, tak jak Łukasz Fabiański czy rok temu Zalewski, ale cała drużyna polska będzie wygrywała te rozgrywki. Na to liczę. Czekam na Wasze komentarze, jak Wam podobał się ten puchar, kto Was zachwycił, kto Was ro- rozczarował. Pamiętajcie o łapkach do góry. Jeżeli chodzi o sprawy bieżące, to u mnie na kanale pojawi się Liga Mistrzów. Specjalnie dla Was podsumuję ten finał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!
No to chodź do mistrzu.